Cześć kochani, witajcie w niedzielę i na dzisiaj mam zestaw za sześćdziesiąt złotych. Klub Milionerów, Ekstra Linie, Paradiso, Maxi Cash, Neonowe trzynaście oraz Wiśniowe siedem. Od wiśniówki sobie zaczniemy. Ma numer trzydziesty pierwszy, ja szukam siódemki. A mam cytrynę, słońce, awokado, banana, winogrono, kolejne jest śliwka, arbuz, truskawka, ananas i motylek, kontrolna G B. Udało mi się dostać neonowe trzynaście, którego już dawno u nas nie było. Zdrapka ma numer szósty. Ja szukam trzynastki, a mam trzydzieści osiem, czterdzieści cztery, dwadzieścia pięć, dwanaście, trzydzieści pięć, trzydzieści, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć i dwadzieścia dziewięć. Kontrolnych nie sprawdzam, trzynastki nie ma. To teraz Maxi Cash z numerem drugim. pięćdziesiąt cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści siedem i czterdzieści cztery wygrywa. A ja mam pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia pięć, trzynaście, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt trzy, piętnaście, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści pięć, bliziutko, trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, siedemnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt sześć i ostatni rządek trzydzieści dwa, czternaście, dwanaście, trzydzieści trzy i trzydzieści osiem. Coś chyba tą warstwę zmienili, bo naprawdę tak się ją drapie brzydko. Kontrolne różne. No to teraz Paradiso z numerem piątym. I pierwsze symbole kapelusz i tęcza. Tu brak. Jest tęcza. Tu mam dwa kapelusze i tęczę. No, jest kapelusz, drugi i trzeci. Następne symbole kotwica i strój kąpielowy.
Mm, tu, a tu była jeszcze tęcza. No nie, co to? Drapać nie idzie. Kotwica. I na dole jest tutaj kotwica i kostium. Lody i nuta. Nuta, lody. Brak, brak. Jest i nuta. I to tyle. Następne ośmiornica i łódź. Nie ma, nie ma. Jest łódź. Ośmiornica. Ej, patrzcie, rozgwiazdę, a tu miałam ośmiornicę. Patrzę na tą ośmiornicę, a tam zakreślam. Nach. Dobra, więcej nie widzę. Płetwy i aparat. Płetwy i aparat obok siebie. Tutaj nie ma. Tu jest aparat. Kolejne motyl i kostka. Kostka, motyl. I tutaj już nie. Jest motyl. Chciałam powiedzieć, tutaj już nie ma. Kolejne to deska i napój. Napój, deska. Tutaj jest deska. I na dole nie widzę nic. Kolejne, o, jest rozgwiazda, którą <laughs> zaznaczyłam wcześniej. Pomarańcza i rozgwiazda. Nie ma, tu jest pomarańcza. I to tyle. Bluzka i okulary. Nie ma. Okulary, bluzka. I tu bluzka. I ostatnie dwa. Delfin i arbuz. Chwila prawdy, chyba nic z tego nie będzie. Delfin, delfin. Arbuz. Tu jest arbuz. I co? I nic, i pusto. Kontrolne różne. To teraz te nowe ekstralinie po wznowieniu z numerem dwudziestym czwartym.
Pierwsze symbole to biedronka i serce. No tutaj zaczynamy ładnie z przytupem. Jest i biedrona, biedronka, kolejna, jeszcze jedna. I tutaj jest serce i biedronka. Diament i rolki. Rolki, rolki. Kolejne. Tu już nie ma. Są rolki kolejne. Jeszcze jedne. Ale diament się nie pojawił. Korona i parasol. Jest parasol. Kolejny i korona. I jeszcze jeden parasol. Korona. A tutaj też korona. I jeszcze jedna korona. I parasol. Kwiat i dzwon. Kwiatek, kwiatek, mm, kwiat. I na dole już nic nie ma. Łódź i czapka. Pełne skupienie, <laughs> żeby nic nie ominąć, za dużo nie skreślić. I tu jest jeszcze czapka, i tu czapka, i jeszcze jedna, ale łodzi brak. Leżak i słoń. Słonik. Hmm, tutaj mamy wysyp słoni, ale leżaka nie widzę. Balony i klucz. Są balony. Jest i klucz. I więcej nie ma. Motyl i wiatrak.
O, są wiatraki, ale motyla nie ma. Popcorn i rower. Jest rower. Kolejny. Tu jest popcorn. Rower. I na dole brak. Podkowa i lody. Jestem ciekawa, czy coś z tego będzie. Jest podkowa. I tylko jedna. Cytryna i tęcza. Cytryna, cytryna, tęcza. I to tyle. Ostatnie cztery. Krab i księżyc. Księżyc są kraby. Księżyc, księżyc, krab, księżyc. I jeszcze jeden. I tu, i tutaj. Chwila prawdy. Gwiazda i okulary. Okularki. Gwiazda. Gwiazda. I to tyle. No niestety wznowienie nie wyszło dobrze i nie, nie udało mi się jeszcze wygrać w tym wznowieniu nic, a zdrapaliśmy sobie chyba jeszcze po dwie te zdrapki w domu, później i poza kamerą i niestety nie było nic. Klub Milionerów z numerem trzecim. Pisaliście mi wczoraj, żeby tego nie brać. Czy, przed, czy, czy ostatnio, nie pamiętam już. Ale co? No byłam wczoraj w kolekturze i zabrałam. A nuż się coś trafi. Zdrapka ma numer trzeci, a ja szukam jeden, dwadzieścia osiem, czterdzieści trzy, szesnaście, trzy oraz trzydzieści jeden. Trzymajcie mocno kciuki. Mam piętnaście, bo tylko ta zdrapka może mnie uratować. dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, póki co same oboki, trzydzieści pięć, szósteczka, trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, czternaście, trzydzieści siedem, dziewiętnaście, czterdzieści dwa, no o tych obokach mówię, ale mamy jeszcze dwa rządki, jedenaście, szesnaście jest wygrana, witajcie znowu w klubie. Uff, czyli nie będzie na pusto. pięć, siedemnaście, osiem, osiemnaście, trzydzieści dwa, czwóreczka, czterdzieści pięć i ostatnia dwadzieścia pięć, czyli wygrana jest pod szesnastką, a jest dwadzieścia złotych. Kontrolne D. Także tamte zdrapki wcześniejsze puste. Ostatnia tutaj zrobiła mi odcinek, że tak powiem, bo tylko jako jedyna wygrała. Mam dwadzieścia złotych odzyskane, yy, dlatego się cieszę, że nie jest na pusto. <laughs> Wam życzę pięknego dnia oraz dziękuję za oglądanie. Dziękuję za Wasz poświęcony czas. Pa!